Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus, nauczając rzeszę w świątyni, mówił: Strzeżcie się uczonych w piśmie. Z upodobaniem chodzą oni w powłóczystych szatach, lubią pozdrowienia na rynku, pierwsze krzesła w synagogach i zaszczytne miejsca na ucztach. Objadają domy wdów i dla pozoru odprawiają długie modlitwy. Ci tym surowszy dostaną wyrok. Potem usiadłszy naprzeciw skarbony, przypatrywał się, jak tłum wrzucał drobne pieniądze do skarbony. Wielu bogatych wrzucało wiele. Przyszła też jedna uboga wdowa i wrzuciła dwa pieniążki, czyli jeden grosz. Wtedy przywołał swoich uczniów i rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła najwięcej ze wszystkich, którzy kładli do skarbony. Wszyscy bowiem wrzucali z tego, co im zbywało. Ona zaś ze swego niedostatku wrzuciła wszystko, co miała na swe utrzymanie. Oto słowo Pańskie. To, co mnie najbardziej uderzyło w tej Ewangelii, gdy czytałem ją raz, drugi raz, to taki narcystyczny obraz uczonych w prawie, którzy chodzą w powłóczystych szatach, potrzebują dla, dla swojego istnienia jak tlenu, potrzebują, żeby ich pozdrawiano, żeby mieli pierwsze miejsca w synagodze, żeby mieli posłuch, żeby byli zauważeni. I cichość, prawie niezauważalność, pokorę tej ubogiej wdowy, która wrzuciła dwa pieniążki, czyli jeden grosz, czyli całe swoje utrzymanie. Narcystyczni uczeni w prawie i dojrzała kobieta. I trudno jakoś tej Ewangelii nie odnieść do, do sytuacji, w której się znajdujemy, bo na to bardzo mocno zwraca papież Franciszek. Kiedy mówi o kryzysie Kościele, to bardzo mocno podkreśla, że on się między innymi bierze z tego narcystycznego skupienia na sobie duchownych, nas duchownych. Że większość problemów w Kościele wynikają z klerykalizmu, a klerykalizm jest jakąś formą właśnie narcyzmu.
Zobaczmy, jak trudno jest w Polsce biskupom, księżom, zakonnikom przyjąć do wiadomości to, że w tym wymiarze takim społecznym y, coraz mniej się społeczeństwo liczy z głosem hierarchów, księży, że coraz mniej się ich zaprasza w różne miejsca, że nie mają takiego prostego, jakby niezasłużonego autorytetu, który mieli przez wieki budowani. Dla mnie takim przykładem też narcystycznego sposobu funkcjonowania jest podejście do tematu, który jest mi bardzo bliski, który bardzo przeżywam każdego dnia, który jest źródłem, źródłem jakichś wiel- wielkich rozterek, ale właśnie znowu, żeby się nie skupić, że to są moje rozterki, moje przeżycia i że mi jest trudno, w temacie związanym z nadużyciami w Kościele i traktowania osób skrzywdzonych w Kościele. Niestety ciągle patrząc na ten temat, wsłuchując się w dyskusję wokół tego tematu, patrząc na, na różne wypowiedzi, mam ciągle przeświadczenie, że większość duchownych ciągle, yy, nawet jeżeli już dopuszcza do siebie, dopuszcza do siebie yy, tą świadomość, że takie nadużycia są, to ciągle chce próbować je przeżywać w taki sposób narcystyczny. To znaczy w jaki? To znaczy z bólem, jak my bardzo to przeżywamy, że, że nasz wizerunek, yy, wizerunek jest coraz gorszy. Czyli że yy, przeżywanie tematu osób skrzywdzonych w Kościele w sposób wizerunkowy. I niestety dotyczy to też, też mojego zakonu, to widzę, że kiedy rozmawiamy o różnych nadużyciach związanych, nadużyć, związanych z jednym z naszych współbraci, o którym myślę w ostatnich miesiącach dosyć głośno było, jest ciągle jakoś mniej lub bardziej, to widzę, że w takich różnych naszych dy- dyskusjach zakonnych, podejściu ciągle gdzieś jest takie, takie skupienie na tym, jak my to przeżywamy i jaki będzie w tym wszystkim, jaki jest i jaki będzie nasz wizerunek. I trudność przyjęcia krytyki, i nawet dotyczy to osób takich wybitnych w zakonie, których nie, nazwiska teraz nie będę wymieniał, który, który ma ogromny autorytet w Kościele, w państwie też, który jest naprawdę mądrym człowiekiem, ale też opisując ostatnio w tym tygodniu tą, tą całą sprawę, też widzę takie narcystyczne podejście, nie, nieumiejętność przyjęcia tego, że, że, że jakieś media, że jakieś osoby krytycznie podchodzą do tego, jak my rozwiązujemy te problemy, jak, jak podchodzimy do nich.
I to jest najbardziej bolesne, że ciągle w tym temacie nadużyć w Kościele w centrum nie są osoby skrzywdzone. Nie są osoby skrzywdzone. Mam taką łaskę, wyraźnie to mówię, to jest łaska, bo sam tego bym, bym nie, nie wymyślił, czy, czy nie byłbym w stanie zrealizować, że mam kontakt z osobami skrzywdzonymi. I przez naszego współbrata, ale także zgłasza się do mnie coraz więcej różnych osób skrzywdzonych. I muszę powiedzieć, że dla mnie to jest bardzo ważna formacja. Bardzo ważny czas formacji. Formacji we współczuciu i formacji w tym, że te osoby skrzywdzone w Kościele dzisiaj są Chrystusem, który jest w centrum, który powinien być w centrum. I mam ciągle takie przeświadczenie, że te osoby skrzywdzone ciągle nie są w centrum, ciągle są problemem dla wielu duchownych, że zgłaszają się, że, że oczekują pomocy, często nawet nie finansowej, ale zwyczajnej, duszpasterskiego towarzyszenia, pomocy psychologicznej, wysłuchania, odbierania telefonów, odpisywania na maile. Tak, to są konkretne rzeczy. Żalu też osób skrzywdzonych, nieodpowiadanie na maile, na telefony. I to jest bardzo bolesne. I w tych osobach skrzywdzonych, z którymi mam kontakt, a pod y, którymi jestem ogromnym wrażeniem, że ciągle walczą o swoją relację z Panem Bogiem i o to, że chcą być w Kościele. Po tym wszystkim, co doświadczyli w imię Pana Boga, w imię Pana Boga w cudzysłowie, i we wspólnocie Kościoła, w której szukali oparcia, bo przecież Chrystus mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy utrudzeni, obciążeni jesteście. A tutaj zostali skrzywdzeni. I jestem pełen podziwu dla wiary, z jaką się zmagają, przechodząc przez ogromne ciemności na poziomie psychicznym, emocjonalnym i także duchowym. I w nich widzę dzisiaj tą ubogą wdowę, która wrzuciła wszystko do skarbony. Czyli to jej zaufanie, którym wyrazem jest wrzucenie tych pieniędzy, to jest zaufanie, które wyrasta z ogromnego, z, z bardzo trudnego procesu. To nie jest takie proste zaufanie. Tak inni, o których Jezus mówi, wrzucali do skarbony, z czego im zbywało. Tak? To jest takie zaufanie, które niewiele kosztuje. Tak, ufam Panu Bogu, ale to nie jest związane z jakimiś sytuacjami granicznymi, z jakimś cierpieniem. Myślę, że nasze zaufanie do Pana Boga dojrzewa dopiero w momencie, kiedy my naprawdę przechodzimy jakieś graniczne sytuacje, gdzie jesteśmy odarci z podstawowego bezpieczeństwa życiowego. I wtedy jest pytanie o naszą wiarę i zaufanie do Chrystusa.
Te osoby skrzywdzone, z którymi się spotykam, rozmawiam, są dla mnie Chrystusem, które wrzucają wszystko do tej skarbony. Kiedyś arcybiskup Grzegorz Ryś powiedział, że to Chrystus jest tym, który do skarbony naszego ludzkiego losu wrzucił siebie. Przyjął ludzkie ciało, ograniczył siebie, żeby zaufać nam i zaufać Ojcu. I wszystko stracił, można powiedzieć, że do tej skarbony wrzucił wszystko, nie zostawił dla siebie żadnej przestrzeni bezpieczeństwa. Widzimy to na krzyżu. Chrystus jest pozbawiony najbardziej podstawowych elementów bezpieczeństwa. I On się na to zgodził. Biada, jeśli ktoś z nas komuś odbiera takie podstawowe poczucie bezpieczeństwa. Ale Chrystus przyjął je ze względu na miłość do nas, że zaufał Ojcu, ale w Ojcu zaufał każdemu z nas, bo ten los oddał w nasze ręce. Nas, ludzi słabych, kruchych, niepewnych siebie, grzeszników. I kiedy te osoby skrzywdzone powierzają swoje historie, to widzę właśnie to zaufanie i Panu Bogu, ale także i zaufanie drugiemu człowiekowi. Bo po takich przejściach naprawdę jest bardzo trudno zaufać po raz kolejny. Bardzo trudno jest otworzyć swoje serce. I to jest bardzo ważne, żebyśmy jako chrześcijanie, bo myślę, że ten klerykalizm i ten narcyzm dotyczy nie tylko duchownych, ale też wielu świeckich, którzy, którzy nieraz mówią, no przecież to były osoby dorosłe. Brak wyczucia, brak wrażliwości, brak empatii wobec osób skrzywdzonych w Kościele. To jest jeden z tematów oczywiście, tematów, gdzie powinniśmy uczyć się formacji we współczuciu i uczyć się tego, żeby nie być narcystycznie skupionym na sobie, że mi jest tylko źle, mi jest trudno, że mi jest tym źle. Nieraz widzę siebie, jeżeli ktoś z czymś do mnie się zgłasza, o czymś opowiada, no to czuję pewien ciężar. Pewien ciężar i jakby odczuwam, że jest mi z tym źle. I, i trzeba się umieć do tego też przyznać, bo nikt z nas nie jest, nie jest Panem Bogiem, żeby unieść wszystko. Ale nie można się tylko zatrzymać na tym, mi jest z tym źle, mi jest z tym trudno. Tylko zobaczyć tego drugiego człowieka, który nie bez powodu przychodzi wołać o pomoc, bo naprawdę trzeba ogromnej pokory, żeby poprosić o pomoc. Zwłaszcza w sytuacjach, gdzie się jest zranionym w tym najbardziej takim intymnym obszarze. I to nie dotyczy tylko księży. Jak wiele osób skrzywdzonych nie jest w stanie otworzyć się przed najbliższymi we własnej rodzinie. I, czu- i czuje, że nie jest zrozumianych, nie jest przyjętych. Albo że rodzina nie chce słyszeć, widzieć i mówić, żeby mieć odsunięty problem.
Żeby udawać, że nie ma problemu. To dzisiejsza Ewangelia nas przestrzega przed takim narcystycznym skupieniem na sobie, a zaprasza nas do zaufania. Takiego zaufania zwłaszcza w takich przestrzeniach, w których jest nam najtrudniej, w którym jakby doświadczamy różnych sytuacji granicznych. Bo zaufać tak po prostu, bo jestem przyzwyczajony do modlitwy, która wyraża ufność, czyli do modlitwy koronką do Bożego Miłosierdzia. To jest bardzo proste. To niewiele kosztuje, kilka minut. Natomiast zaufać to znaczy złożyć swoje życie w ręce Pana Boga, kiedy nam się wszystko sypie. Kiedy jesteśmy do głębi skrzywdzeni, zranieni przez różne trudne sytuacje, przez cierpienie, przez opuszczenie, przez samotność, przez chorobę, która przychodzi jak potrzask, na, na, na którą nie jesteśmy gotowi, do której nas nikt nie przygotował, bo to przychodzi zawsze w sposób nieoczekiwany. I wtedy zaufać Panu Bogu. Ta kobieta, wdowa dzisiaj uczy nas, uczy nas takiego prawdziwego zaufania, zawierzenia, które wcale nie oznacza, że ono jest proste. To nie chodzi o emocjonalne zaufanie. Emocje mogą w tym momencie grać bardzo jakby w swoim rytmie. Możemy nie odczuwać tego zaufania. Możemy odczuwać przygnębienie, smutek i ból, ale zaufanie jest decyzją. Cnota nadziei nie jest cnotą, którą można sobie wypracować. To jest dar Ducha Świętego. I w takich sytuacjach granicznych trzeba naprawdę próbować wołać o łaskę nadziei, o łaskę ufności, o łaskę zawierzenia. I myślę, że ta kobieta, uboga wdowa, na niektórych obrazach pokazana jest z, z, gar, z, z garstką dzieci, z którą przychodzi. Jeszcze bardziej jest to wtedy bardziej poruszający ten obraz, że ona sama nie przychodzi, tylko ma wokół siebie garstkę dzieci głodnych, potrzebujących pomocy. I że ona zanim przyjdzie do tej skarbony, to ona w drodze musi się zmagać. A co z dziećmi? A co będzie jutro? A czy to w ogóle ma sens? I może przyjście do świątyni i ona zauważa to samo, co Jezus. Narcystyczni uczeni w prawie, którzy są zajęci sobą, którzy wypowiadają się na wiele ważnych tematów, ale które ich nie dotyczą. I łatwo im mówić, łatwo wypowiadać, łatwo yy, przemawiać w bardzo różnych sprawach dotyczących kobiet, dotyczących skrzywdzonych, bo to ich niewiele kosztuje, niewiele nas kosztuje.
Ta dzisiejsza Ewangelia jest zaproszeniem do tego, o czym papież Franciszek mówi, do nawrócenia pastoralnego. Na tym ma polegać też ta droga synodalna, którą Kościół rozpoczął, żebyśmy my, duchowni, nawracali się ze skupienia się na swoim wizerunku i na sobie, i na swojej wybitnej, w cudzysłowie, roli w Kościele. Żebyśmy bardziej was zaczęli słuchać, dopuszczać was głos, uczyć się waszego głosu, uczyć się waszej wrażliwości, uczyć się waszego widzenia świata, a żebyśmy mniej pouczali, a mniej głosili Ewangelię, słuchając także was. To jest bardzo trudne. Mówię o czymś, co jest jak miecz obosieczny dla samego siebie. Ale to jest jedyna droga, żeby nasze głoszenie i, nie prze-, i przepowiadanie nie było, yy, nie było rzeczą, którą sformułowano także w stosunku do osób skrzywdzonych, czyli dokrzywdzanie. Są osoby skrzywdzone w Kościele, ale narcystyczne rozwiązywanie tych problemów, o jak, jak strasznie ci nasi biskupi zostali potraktowani, jakie kary mają, nie mogą odprawiać wielkiej celebry. Kto tu mówi o jakiejkolwiek karze, takiej naprawdę realnej, to ktoś naprawdę odklejony od życia może tylko tak mówić. I to jest do, można powiedzieć, dokrzywdzanie tych osób, bo są one już raz skrzywdzone, ale brak empatii i narcystyczne zajmowanie się tym tematem, czyli tylko swoim wizerunkiem, powoduje, że te osoby jeszcze bardziej są dokrzywdzone. Ja dzisiaj głównie biję się w piersi nas, duchownych, ale myślę, że każdy z nas w jakimś tam wymiarze swojego życia i relacji z innymi musi zrobić sobie rachunek sumienia. Czy naszym narcyzmem nie dokrzywdzamy innych, którzy są obok nas.